Wróżki, wiedźmy i szeptunki, przybywajcie tutaj do nas z roślinami i cudami, ziołami i kwiatami. Trzeba napój przygotować, by ożywić w panach moc. Raz na jakiś czas, przez noc.
Coś już słyszę. Słychać, jakby chichot przeciął ciszę i igliwiem zapachniało. Leśną wiedźmę już przywiało.
Witaj, siostro kochana, w mig przybywam zawołana. Niosę ziele wielkiej mocy, coraz zakwit i w nocy. Kwiat dodany do mieszanki spełnia wszystkich pań zachcianki.
Zachcianki, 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 zachcianki. A cóż to się dzieje? Słychać, jakby niedźwiedź przechodził przez pnieje.
Przychodzę ja z boru, by do mieszanki dorzucić wigoru. Kora dębu da moc, by nie zasnąć przez noc. Proch z porożu jelenia, by tchnąć moc przyrodzenia. <laughs>
Zachcianki. Zachcianki. Niczym woda w strumieniu i szum fali nad morzem. Krok po kroku już słyszę, kto to zbliżać się może. To w poświacie księżyca i w odbiciu jeziora wiedźma wodna się zbliża. Coś dorzucić jest skora.
Bladym świtem o porzasku w połączeniu dwóch rzek dzbanek wody zebrałam, bystrej jak nurt nurtu bieg. Gdy ją dodam do kotła, to mi chłopa odmłodzi. Będzie piękny jak jeleń, co o poranku do wodopoju przychodzi.
Odmłodzi!
Zachcianki. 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 Jakaś drobna kobieta, niepozorna i szara. Trzyma w ręku oleje, smarowidła, kadzidła i do kotła się zbliża i coś szepce, coś czyni. Toć to chyba szeptunka, to uzdrowień sprawczyni.
Przybywam z doliny i zaklęć znam wiele. Dorzuciłam do kotła też magiczne ziele. A teraz kocioł okadzę. Okadzę. I dorzucę mych soli, mych soli. Niech zabawa trwa długo i panie wnet zadowoli.
Zadowoli. Zadowoli.
Już mikstura gotowa, więc przetańczmy tę noc. Niech ten napój zadziała, naszym panom da moc.
Da moc.